Pociąg Intercity Jeziorak do stacji Olsztyn Główny przez stację Leszno, Poznań Główny, Toruń Główny, Iława Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
To jest kanał Kolej na Brochowie.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 9, 10 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 11, 12 znajdują się w środku składu pociągu. Wagon numer 13 znajduje się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer 12. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:34. Pociąg Intercity Jeziorak do stacji Olsztyn Główny przez stację Leszno, Poznań Główny, Toruń Główny, Iława Główna stoi na torze pierwszym, przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:34. Pociąg Intercity Jeziorak do stacji Olsztyn Główny przez stację Leszno, Poznań Główny, Toruń Główny, Iława Główna odjedzie z toru pierwszego, przy peronie pierwszym.
To jest kanał Kolej na Brochowie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg osobowy ze stacji Wałcz do stacji Lewo przez stację Strzelin, Poznań Główny, Toruń Główny, Iława Główna przy peronie drugim. Pociąg jest planowy odjazd pociągu o godzinie 16:41. Przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:37. Osobowy patrzy na postoju
16:33.
Prosimy słuchaczy 27 Życzymy Państwu przyjemnej podróży.